To szampon zawierający lek, który usuwa przyczynę łupieżu, dzięki czemu zapobiega jego nawrotom. Stosowany raz na 2 tygodnie, likwiduje łupież na wiele miesięcy. Nizoral. Zwycięstwo medycyny w walce z łupieżem.
Jest moja.
A nie, bo moja.
Moja i już.
Dobrze, zagrajmy o nią. Trafiłem.
No nie, nie trafiłem.
No ja tu. Wygrałem. Mówiłem, jest moja.
Musimy zagrać jeszcze raz. Odegram się, zobaczysz.
Tam musisz kupić nową paczkę. Wszystkie?
Ale gratka, Starfood zdrapka.
Zapytaliśmy Polki, czy wypróbowałyby nowy proszek o zapachu cytrynowym.
Miły, delikatny zapach.
Cytrynowy, a świetnie pierze.
Pierze wszystko? Przy naszej okropnej wodzie twardej chyba się nie da tak.
A może jednak zaryzykuje pani?
Dobrze, dobrze. Będę prała. Jestem bardzo zadowolona. Chyba zacznę kupować białe rzeczy. Dwa ręczniki, które dotychczas używałam. Od razu widać różnicę, że ten jest szary, a ten jest biały. A jest taka możliwość poznania <laughs> nazwy. Vizir Lemon.
Teraz czysta biel Viziru również o zapachu cytryny.
Chce pani z powrotem swój stary proszek?
Zdecydowanie biorę ten, a ten panu zwracam.
Vizir Lemon. Czysty zapach bieli.
Uwaga! Urodzinowa promocja sieci Era GSM. Niezwykły Alcatel One Touch Club z aktywacją i ładowarką za jedyne 200 zł. Lub doskonały Alcatel One Touch View wraz z aktywacją i ładowarką za jedyne 300 zł. Oraz niespodzianka dla kogoś, kogo lubisz. Twoja okazja, twoja era.
Polecam oczka.
Polecam oczka? Nigdy.
San Pellegrino, rajstopy nowej generacji, rajstopy trwałe.
Tato, tato, wstawaj! Już sobota. Obiecałeś, że w sobotę pójdziemy do McDonald's i dostanę Happy Meal i duże lody.
Tak,
A ty zjesz Big Maca, frytki i szejka. Tato, pamiętasz? Obiecałeś.
Ale synku, jest czwarta, środek nocy. Mamy jeszcze dużo czasu, wracaj do łóżka.
No dobrze, przyjdę później. Za 10 minut.
Aniołek, fiołek, róża, bez! W jogurtach Bakome jest wszystko, co chcesz. Tęcza owoców, rzeka mleka, puszysta przygoda.
Nas Bakoma nas czeka. Malina, truskawka, porzeczka, ananas. Jogurty Bakome są przepyszne dla nas. Aniołek, fiołek, róża, bez. Jeśli znasz Bakomę, masz wszystko, co chcesz.
Jogurt Bakoma, niebo w gębie.
Wszystko, co robię, tak jak każdy, robię, by być wolnym. Tylko w dwójce gwiazda światowego formatu. Tylko w dwójce szczera rozmowa w cztery oczy. Tylko w dwójce Goran Bregović. Opuszki twoich palców wcale nie są takie twarde. Nie, bo dzisiaj w zasadzie już sam nie gram, tylko kontroluję komputery. Z prawdziwą przyjemnością zapraszamy na niezwykłe 50 minut z Goranem Bregoviciem. Goran Bregović w rozmowie z Jolantą Fajkowską. W rozmowie o muzyce, o kobietach i mężczyznach, o rodzinie. Tylko w dwójce, już w niedzielę o 16:05. Wszyscy w mojej rodzinie byli żołnierzami. Mam tego naprawdę dosyć. Więc może ja stanę się Francuzem.
Odkryj doskonałą różnorodność zastosowań, jaką daje Ci rosół Winiary. Jedna magiczna kostka, tysiące możliwości.
Winiary, dobre pomysły, dobry smak.
Przebojowy groszek Bonduelle ogłasza konkurs na swoje imię. Nagrodą w promocji jest samochód Renault Kangoo. Bonduelle, warzywna jazda.
Nie wszystkie środki przeciwbólowe działają w ten sam sposób. Nurofen to lek nowej generacji, który usuwa nie tylko ból głowy, ale także szybko dociera do miejsc bólu pleców oraz skutecznie likwiduje bóle menstruacyjne, działając tam, gdzie potrzeba. Nurofen przynosi natychmiastową ulgę, więc możesz znowu cieszyć się życiem.
Nurofen. Działa tam, gdzie potrzeba.
One są takie apetyczne i złociste. Pasują do niej. Nie to, co ja, taki kopciuszek. Och, co za świeży, maślany smak. Teraz ja jestem rozchwytywana. Rama to jest smak.
Producent margaryny Delma zaprasza na film.